Cześć, nazywam się Piotr Imbierowicz, jestem z teamu Masterm Racing i dzisiaj zobaczycie trzecią rundę W S M P naszymi oczami.
Put the place up, yeah, we know what we made of. Can't get enough of you, boo, I'm a chaser. Face up, now I feel a little major. Blink of an eye, ego I'm a taker, shaker. Yeah, she was a ball shaker, she shake me out that door to no place. Damn, why you doing all that? Thought you was my wife, but you stabbed me in the back.
Elegancko.
Something like a rose when we came out there with zero flex, like Da Vinci. I break your codes, I break your backs. Come on, get your ass up if you slipping.
Piątka. Pierwsze miejsce.
Pole position po raz kolejny.
E, nie mają gripu te opony, e, mega różne są, to jest też Kumho, też ten sam model, też slick, ale mieszanka twarda, nie, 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 nie średnia. E, I nagle dwie sekundy wolniej i po prostu jakby, nie wiem, no może nie po mokrym, ale po śliskim jakbyśmy jechali i e,
Czasy już znane?
tak, no ile pojechałem, no sekundę gorzej niż na medach, ale będąc w samochodzie ja nie wiedziałem, jaki ten czas, jaką pozycję ten czas mi daje, także mówię, no, no nie, jest źle, zobaczymy, tam może top pięć będzie, no ale przyjeżdżam i nadal sekundę byłem przed wszystkimi, czyli po, utrzymałem ten sam dystans co na poprzednich rundach, także elegancko, start z pole position. E, mam nadzieję, dowozimy pierwsze miejsce w pierwszym wyścigu. Jesteśmy po kwalach do sprintu, zaraz wsiadamy do endurance'a, ale jak ci się w tych kwalach do sprintu jechał? W ogóle jak, jak feeling samochodu?
No, no dobrze, znaczy jechało, no pojechało mi się na tyle, jak czuję samochód. Yy, Ostatnie jeszcze chciałem poprawić ostatnie wyjście, wyjazd i poprawiłem się o zero przecinek osiem sekundy, także muszę bardziej jechać na limicie, agresywniej i myślę, że to przeskoczymy ten czas, nie? Także powoli, powoli dorastam do tego limitu, żeby wyjść z komfortu.
Mhm.
No a to jest tylko jedyna droga, żeby dobić do waszej, do waszej czołówki.
No tak, no ale jesteś ósmy, także powiedzmy zaraz za tą topową siódemką, nie?
O tak.
Właśnie twój Samochód wraca z kwali.
No, wraca, wraca, także. Nie no, samochód bardzo fajny, także no to jest to właśnie, o co chodzi w pucharze, nie? Że wszyscy są kierowcy wyśmienici i po prostu trzeba pokonywać swoje słabości.
Tak. I wszystkie samochody są takie same, więc chodzi, chodzi o to, jak driver pojedzie, nie?
A. Jego, dokładnie.
Kwali Endurance'a. Jaki plan, nie? Ja jadę pierwszy.
Tak.
Robię jakiś tam czas, jaki mi się uda najlepszy. No, celujemy, żeby to było jakieś tam pewnie poniżej czterdziestu pięciu, jeden czterdzieści pięć. Pewnie i tak wystartujemy koło Diesla, czyli naszego przeciwnika, y, który na starcie no, ma takie odejście, bo ma dużo momentu, więc y, to, czy my będziemy przed nim, czy za nim, to nie ma w sumie znaczenia.
Mhm. No jasne, jasne.
No, ale musimy się wjeździć w to auto.
Złośliwość rzeczy martwych i akurat tak zawsze na mnie e, pada, że coś tam nie trybi i musimy to poprawić, bo to jeszcze świeży samochód. No to no ja muszę pojeździć po prostu, także moje tutaj, moje kwali to jest takie po prostu rozjeżdżenie się, jakieś sześć kółek takich powtarzalnych, także e, no i to jest mój cel, nie?
Tak. No. Możesz pokazać, jaki tu jest setup z poduszkami. Ja jestem trochę drobniejszy, także muszę sobie wyściełać tutaj. Także profesjonalna karimata z Decathlonu plus poduszka pożyczona z innego fotela.
Tak. E, jest pełne prawie body, jest tam w pięciu procentach, podłoga weszła, tylko tylny dyfuzor, tak?
Tak, podłoga doszła. Tak, no możemy ten, przejść do tyłu.
Także no aero się zbudowało,
Karbonowe skrzydło, ogromne. Nie wiem, metr sześć, tak, metr osiemdziesiąt prawie szerokości.
który daje docisk, no i dyfuzor, który, no i podłoga płaska, dająca
Dyfuzor z Radicala, dopasowany do E trzy sześć. No, auto jest turbo szybkie, tylko trzeba uwierzyć, że tak szybko da się w ten zakręt wjechać i z niego wyjechać.
Leci czadu na kwalifikacjach, tak?
luz. Damy czadu. Jestem pewien, że będzie dobrze.
Bawimy się. Na gorąco. Eee, no, nie ma besta, także... Co tam? No okej, jestem po kwalach do Endurance'a. Czas jest taki, taki sobie, chociaż jakbyś mi wczoraj...
Jakbyś mi wczoraj powiedział, że taki czas zrobimy, to pewnie bym brał w ciemno, a teraz trochę jest niedosyt, zrobiliśmy na wysokie czterdzieści trzy. No i jest okej, nie? Fura się fajnie prowadzi, tylko trzeba się odważyć szybko wchodzić w te zakręty.
No słuchajcie, auto jedzie super, no trzeba się dużo odważyć, także, no ale auto jedzie zajebiście, krótko mówiąc, no więc walczymy, wchodzimy z powrotem do gry.
Jak tam? Jak tam przed?
Bardzo pozytywnie. Trzeci start z pole position. Już się trochę przyzwyczaiłem, ale no nie ma, nie można się nie, nie można się rozleniwiać. Jedziemy po zwycięstwo. Do tej pory tylko jedno zwycięstwo, także no, będzie, będzie ciężka praca. Jest mega gorąco. Uff. Czekamy, czekamy do końca, dwadzieścia minut wyścigu.
W aucie sześćdziesiąt stopni.
No, sześćdziesiąt jest teraz, na koniec będzie, zobaczymy ile.
Powodzenia.
Dzięki. Na początek. Nie, no fajnie, fajnie, chociaż nudny wyścig, no bo od początku do końca prowadziłem, ale to, ale to nie było takie łatwe, bo opony się zgrzewały. Ja myślałem, że ja odpuszczam, żeby oszczędzać opony, jak próbowałem przyspieszyć, to tam już nic więcej nie było tak naprawdę.
Mhm.
No ale jest. P jeden dowiezione.
Skończyłeś tak, jak ruszyłeś.
Skończyłem tak jak ruszyłem. Start był chyba ok.
Jakieś problemy napotkałeś podczas?
Zawiesił mi się wyświetlacz w tym E Q Master i nie wiedziałem, z jaką prędkością jadę, a przez chwilę myślałem, że jadę super czasem, bo mi się zawiesiło tam na delcie, że tam mam lepszy czas od poprzedniego, ale to po prostu no, złośliwość rzeczy martwych.
Mhm.
Ale best lapa zrobiłeś na początku i utrzymałeś.
I utrzymałem, no to super, bo nie byłem pewien, jaki jest best lap, ale zrobiłem czas w wyścigu taki, że starczyłby na pole position chyba.
jeden cztery dziewięć osiem dziewięć.
E, chociaż, no muszę sprawdzić, ale, ale nie było źle. Kurczę, e, jestem cały słony, muszę się napić, muszę się umyć, także myślę, mam nadzieję, że się podobało Wam i widzimy się na Endurance'ie.
Czy ty miałeś, bo ja tutaj patrzyłem, wiesz, no, no,
Ale ja jeszcze, wiesz, a wiesz co mi nie poszło? Jeszcze dwójka mi nie wyszła, bo mm, ta stanęła i mi dwójka nie wyszła, bo ja bym był czwarty czy piąty.
bo ty byś, byś, byś nie jechał, bo to jest w tempie.
Mhm. Tak, tak.
Jak się jechało?
To wiesz, ci powiem, powiem ci tutaj, że, że tak jak masz, słuchaj,
Zajebiście. Walczyłem tylko ze swoją słabością, z żebrami, e, a, psy, a psychika, aha, walczyłem ze swoimi słabościami, z żebrem.
albo, albo,
A tak to wszystko to, co mogłem, to pojechałem. Pewnie psychika jest bardzo stabilna, także jesteśmy gotowi do endurance'a.
no,
Powiem krótko, rozgrzaliście nas do czerwoności nie tylko pogoda. Piotr Imbierowicz! Panie Piotrze, proszę, czy to się teraz nie zmieniło? Szanowni Państwo, brawo, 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 brawo. Eee, brawo, brawo, brawo.
Mam chyba pęknięte żebro, e, ale Zbyszek zrobił mi takiego protektora, który umożliwił mi jechać w jakimś tam tempie.
ale czy się krew leje? Chyba nie. Może,
Dobra, to wbijam się. Wiadomo, jak to jest z żebrami niemożliwe.
Co tam? Coś mówił?
No, że niby biegi się nie zmieniają.
Teraz ciągle się nie zmieniają.
No nie wiem.
Zaraz będziemy się zmieniać, mamy jakiś problem z biegami, ale no nie wiem, i tak było średnio, bo diesel zrobił nas na jakieś sześćdziesiąt sekund już, mają sześćdziesiąt sekund przewagi, także no raczej nie do, nie do odrobienia, chyba że coś im się wydarzy. Jak ja wsiądę, zobaczymy jak te biegi, może się uda coś naprawić na zmianie, może nie, zawsze mamy ręczny lewarek zamiast łopatek.
Co jest z tymi biegami? Co się stało?
Nie wiemy, co się stało z biegami, ale no, nie zmieniają się łopatkami. Biegi nie zmieniają się łopatkami, Przemek musi zmieniać je ręcznym lewarkiem, ale zobaczymy też na zmianie, może coś uda się naprawić.
Biegi się zjebały, tylko ręka. E, górne biegi poprzez ujęcie pedału gazu, redukcję normalnie, tylko wajcha.
no szczęście jest.
Masakra. Nie wiem. Zaraz muszę się położyć w cieniu, polać się wodą.
No, bo zaraz padniesz.
Jest taka masakra. Po prostu myślałem, że myślałem, że muszę zjechać z toru i żeby Przemek wsiadł jeszcze raz, bo ledwo jechałem.
Wziąłem, więc myślę, że wypijesz wody i piwko i będzie git.
Oj.
Słuchawki do poprawek.
Imbierowicz, Silski, miejsce drugie, Bodok, bardzo zapraszamy. Gdzie jest Jakubek, gdzie jest Karkuszewski? I, a, proszę Państwa.